Dzień dobry moi drodzy, witam was na moim kanale, ja jestem Kinia i co? Zaczynamy w końcu, słuchajcie, otwieranie kalendarzy adwentowych. Moja piękna dekoracja, owinęłam poduszki światełkami, pięknie to wygląda, prawda? <laughs> Nie no, troszeczkę mi nie wyszło, ale nieważne, chciałam zrobić trochę klimat. Słuchajcie, mamy dzisiaj dwa kalendarze adwentowe z Action. One kosztowały, nie wiem, z 70 zł, z 60, także były naprawdę tanie. I jeden mamy ze spa, czyli taki, wiecie, do kąpieli, a drugi mamy z kosmetykami. Także słuchajcie, nie przedłużam, przechodzimy od razu do otwarcia. Stwierdziłam, że będziemy otwierali dwa naraz i zobaczymy, znaczy nie możemy porównać, który jest lepszy, bo tutaj jest spa, tutaj jest do malowania, do kosmetyki, tak? Ale po prostu stwierdziłam, że otwieramy dwa najtańsze kalendarze z Action i zobaczymy, jak się w tym roku sprawdziły. Także co? Nic innego nie zostało, jak przechodzimy do otwierania. Będziemy otwierali po jednym okienku z każdego i patrzcie, jak ten Max and More wygląda. To jest tak tani kalendarz, a w środku tu ma piękne, nie wiem co, nie wiem jak to nazwać. Tak o jest otwierany tak, więc on nam może pięknie stać. Możemy sobie nawet go postawić w ten sposób. No i tutaj mamy na jednej stronie numerki, a ten spa, moi drodzy, wygląda tak, że po prostu mamy z jednej strony numerki i z drugiej strony. Także co? Otwieramy po pierwszym okienku. Przybliżę się trochę do Was, będziemy otwierali tutaj jedyneczkę i tutaj jedyneczkę. I uwaga, sprawdzamy, co mamy w kosmetykach w numerku 1. Dobra, z kosmetyków, słuchajcie, mamy szminkę. To jest szminka, mi się wydaje, tak? To nie jest szminka, słuchajcie, to jest liquid eyeshadow, czyli to jest po prostu do oczu. To jest po prostu błyszczące do oczu. Uwaga, sprawdzamy. Błyszczy się? Leciutko się błyszczy, ale to nie jest błysk. Aha, to jest błysk, ja myślałam, że to jest mat. Leciutko się błyszczy, aj, ale słuchajcie, jak za tą cenę zaczynamy ładnie. No, taki nabłyszczający, ale kurczę, nie błyszczy się mocno, tylko leciutko, ale moim zdaniem na plus. Mamy coś innego, moim zdaniem te okienko jest na plus. No ale w ogóle czego można wymagać od kalendarzy za tak małą cenę, ale dobra, przechodzimy dalej, teraz otwieramy pierwsze okienko ze spa. Tutaj mamy dosyć duże okienko, oczywiście moje idealne otwieranie, czyli porwanie i uwaga, tutaj mamy dosyć duży produkt i jest to peeling do ciała i tutaj mamy chyba już jakiś zimowy zapach. Jingle Twinkle, uwaga, pierwsza próba, pierwsza próba. O, zamknięty jest, otworzymy sobie. Ładnie pachnie, ale nie jest to, nie powiedziałam, że to jest zapach taki... To było bardzo mądre, to było bardzo mądre, bardzo mądre. Dobra, nieważne, zrobiłam sobie po prostu peeling twarzy, no co. To jest taki, bardziej bym powiedziała, takie cukierki miętowe, takie cytruskowe, nie wiem jak je nazwać, one wiszą na choince. Takie, no tak, cukierki miętowe, no. Nie no, to jest świąteczny zapach dosyć, ojejku, wypadłoby mi. Także pierwsze okienko, mamy scrub do ciała, lecimy dalej. Okienko numer 2, słuchajcie, kosmetyczne.
I lipę mamy. Mamy temperówkę, czyli coś, co nie lubimy w kalendarzach. Nie lubię tego w kalendarzach, no ale nie możemy też dużo wymagać, bo to jest kalendarz jednak za 60 zł, a temperówka... Nie. Nie. To jest pierwszy minus. Ten kalendarz dostaje pierwszy minus. Zobaczymy, co na to powie kalendarz spa. I słuchajcie, kalendarz spa na to za dużo nie powiedział, bo mamy pilniczek do paznokci. Chociaż ładnie wygląda, ale no to nie... Ja bym chciała kosmetyki, a nie, no temperówka, tutaj pilniczek. Nie, jestem na nie. 3 razy na nie, dziękujemy. Za to w tym kosmetycznym okienku numer 3, słuchajcie, jest dosyć duże, także może tutaj będzie coś ciekawego, muszę sobie coś załatwić. <gasps> Uuu, jak ładnie wyglądają, słuchajcie, płatki pod oczy. Jak najbardziej jestem na tak. W tamtym roku w kalendarzach adwentowym z Max & More były tylko takie kosmetyki do malowania, a proszę bardzo, mamy do pielęgnacji, one tak się błyszczą. Jestem na tak, jestem na tak, coś ciekawego. No, jestem zaskoczona, fajnie. No i zobaczymy, co na to nasz kalendarz ze spa. Oczywiście nie możemy ich tak porównywać, bo tutaj jest spa, tutaj są kosmetyki, ale stwierdziłam, że otworzymy na jednym odcinku, zobaczymy, jak właśnie zaprezentują się te kalendarze po prostu z Action na jednym. No i kalendarz spa nam na to, słuchajcie, to jest chyba rękawica do peelingu, o ile się nie mylę. Mamy peeling i to mamy rękawicę? Tak, mamy rękawicę, także słuchajcie, no w takim kalendarzu spa rękawica, wydaje mi się, że jest na plus. Mamy do tego peeling, więc jest na plus moim zdaniem. No taki akcesoria, ale jak spojrzysz na to, że przed chwilą mieliśmy pilnik, no to idziemy nie w tą stronę, co bym chciała, bo jednak bym chciała kosmetyki. Kupując ten kalendarz, mamy nadzieję, że będą jakieś kosmetyki do pielęgnacji, takie do spa, ale moim zdaniem takie dodatki, żeby te spa zrobić, są ok. Numerek 4 z Max & More to jest, słuchajcie, róż do policzków w płynie, także tutaj coś bardzo w tym roku stawiają na takie płynne. Co ja gadam, to jest płynne? Czy to jest róż do policzków? To jest bardzo mocno różowe. Czy to jest po prostu szminka? Moim zdaniem możemy używać to i do tego, i do tego, i jeszcze na powieki nam starczy. <laughs> Możemy używać sobie, słuchajcie, tego do wszystkiego. O, rozsmarowujemy to. Nie, to jest róż do policzków po prostu w kremie. Tak to wygląda. Ładnie, ciekawy produkt, coś innego niż normalny róż, także ja jestem na tak i sprawdzamy, co mamy w spa. I moi drodzy, spa nam na to krem do rąk o zapachu Mystic Joy. Sprawdzamy, czy to pachnie czymś świątecznym. Zdecydowanie jest to taki ładny zapach. Kurczę, nie są, bo w tamtym roku były takie typowe Baked Apple, że wiecie, takie typowo świąteczne. Tutaj mamy z taką delikatną nutką. One są takie bardziej taki delikatny zapach, taki neutralny, ale jednak taka nutka tego zapachu takiego świątecznego, takiego wiecie, innego. Numerek 5 w naszym kalendarzu adwentowym z Max & More dał nam teraz gąbeczkę. Gąbeczkę do makijażu. Jest ok. Jest ten kalendarz do makijażu, więc myślę, że jest to jak najbardziej ok, chociaż ona jest malutka, więc może to jest gąbeczka pod oczy na puder sypki.
Jest ok, ale ja jednak chcę kosmetyki. A mamy już temperówkę, mamy już gąbeczkę, także ja bym chciała kosmetyki. No kurczę. Kupujemy to ze względu na kosmetyki. W ogóle dajcie znać, czy podoba Wam się takie otwieranie na przykład takie z jednego sklepu kalendarzy w jednym odcinku, żebyśmy mogli sobie... Spadło. Żebyśmy mogli sobie po prostu ocenić dwa naraz. No i spadam na to, słuchajcie, maseczką do twarzy. Jest to taka miniaturowa wersja, bym powiedziała, taka bardzo malutka. O, to jest nowy zapach Cozy Night, także sprawdzamy, jak to pachnie. No, to jest już taki zapach taki też neutralny, ale już taki troszeczkę bardziej wyczuwalny, bo tamte były takie naprawdę mocno delikatne, tu mamy bardziej taki wyczuwalny i słuchajcie, co ta maseczka ma nam zrobić? Maseczka do twarzy i nie piszę, czy to jest nawilżająca, czy nie wiadomo co to. Maska na twarz i tyle. Numerek 6, słuchajcie, numerek 6 to są Mikołajki, także tu musi być coś fajnego i... Nie! Słuchajcie, naklejki na paznokcie. No nie wiem, ja jestem na nie. No naklejki na paznokcie, nie wiem, to się stosowało kiedyś. Nie wiem, ja pamiętam, jak byłam w gimnazjum, to było strasznie modne. Nie wiem, czy teraz też coś to stosuje, czy już się od tego odchodzi. No ale ja jestem na nie. Szczerze, jestem na nie. Jak na razie ten kalendarz trochę mnie zawodzi, bo jedyne, co mi się z tego najbardziej spodobało, to te płatki pod oczy, ale mówię, też nie ma co wymagać dużo. To jest kalendarz tani, ale jednak troszeczkę mnie tutaj zawodzi. Na Mikołajki mogliby dać coś ekstra, a nie naklejki do paznokci. No i zobaczymy, co na Mikołajki daje nam kalendarz spa. Uwaga, uwaga! I mamy teraz peeling do twarzy. Mieliśmy peeling do ciała, peeling do twarzy, także fajnie buduje nam się taka kolekcja, w której możemy, wiecie, zrobić sobie taki jeden dzień i jeden dzień takiego typowego spa, twarz, ciało. No zobaczymy, co będzie dalej. No nie, numerek 7 z Max and More. Lustereczko. Nie podoba mi się to, bo są same takie dodatki, a to jest kalendarz, kurczę, z kosmetykami, już nie wiem, który raz to powtarzam, a cały czas są jakieś dodatki. Jestem na nie, jak na razie, moim zdaniem ten kalendarz jest o wiele lepszy, o wiele bardziej opłacalny, no ale zobaczymy, co będzie dalej, tak, bo wszystko może się zmienić. Numerek 7, o mój Boże, numerek 7 w kalendarzu spa i uwaga, patrzcie, co mamy. Konfetti do kąpieli. Pierwszy raz się z takim czymś spotykam w kalendarzu adwentowym. Piękne gwiazdki do kąpieli, także myślę, że to jest takie coś w rodzaju kula do kąpieli, że no nie jest to kula do kąpieli, ale ma nam umilić kąpiel, zrobić jakieś bąbelki czy coś, to nie zrobię bąbelków chyba raczej. Konfetti do kąpieli. Sposób użycia. Przygotować gorącą kąpiel i wsypać zawartość saszetki do wody. Uwaga, zastosowanie produktu może sprawić, że powierzchnia wanny stanie się śliska, także trzeba uważać. No, czyli ma nam to umilić kąpiel. Piękne opakowanie, nie no, jak na razie, jakbym miała oceniać, to ten kalendarz ze spa jest o wiele, o wiele lepszy. Ale jak wiadomo, z tymi kalendarzami to wszystko może się zmienić. No i mamy ósemeczkę w kalendarzu adwentowym z kosmetykami. W końcu mamy kosmetyk, mamy rozświetlacz, proszę bardzo. Nieduży, nie mały, odcień taki bardziej złotawy, czyli taki typowo, można powiedzieć, fajny na święta i O Jezu! Patrzcie, jak on się błyszczy. Ej, to jest naprawdę fajne. Uwaga, robimy test. <gasps> Ale ma połysk. Dobra, widzicie to? Ale ma połysk piękny. Ej, piękny jest naprawdę. Tutaj jestem na tak. Tu jestem na tak. Ja w ogóle widziałam takie filmiki na YouTubie, że bitwy kalendarzy adwentowych u True Beauty is International, nie wiem, czy dobrze wymawiam, pozdrawiam. U Agnieszki Grzelak, Red Lipstick Monster. Także stwierdziłam, że może zrobię coś podobnego, ale jednak trochę innego i uwaga, kalendarz spa nam na to szampon. Mamy szampon o tym zapachu Cozy Night, także naprawdę robi nam się taka fajna kolekcja, pasująca do siebie. Maseczka do twarzy, szampon. Jestem na tak. Mi się ten kalendarz podoba. A kalendarz adwentowy z kosmetykami daje nam szmineczkę do ust, bardziej błyszczyk. Proszę bardzo, tak wygląda, taki naturalny odcień. Jestem na tak, chociaż wiadomo, że czekamy na czerwienie, na te święta. Zawsze w tych kalendarzach adwentowych mamy czerwienie, także zobaczymy, czy będą czerwienie jeszcze, czy nie będą. A spa nam na to, słuchajcie, mgiełką do ciała o zapachu Mystic Joy. Na razie naprawdę ten spa prowadzi. Uwaga, test. Test na żywo. Jest ona niewyczuwalna praktycznie. Naprawdę, nie czuję jej. O, teraz czuję. Ładny zapach, ładny, ale myślę, że ona właśnie będzie taka krótko utrzymująca się, chociaż nie wiem, ale strasznie delikatny jest ten zapach. Strasznie delikatnie wyczuwalny, jakbyśmy, kurczę, trzeba się tak mocno powąchać i pierwsze psiknięcie było wyczuwalne, teraz nie jest wyczuwalne. Nie wiem dlaczego tak. W końcu mamy z kosmetyków kosmetyki, słuchajcie, kredka do oczu mi się wydaje. To jest kredka do oczu, tak. Fioletowa. Nie wiem, co to za szalone odcienie są. Mamy fioletową kredkę do oczu. Jest ona miękka w ogóle, jest ona mięciutka. Mamy kolor, nie jest ona taka, wiecie, że nie maluje, kurczę, jest tępy kolor. Tutaj mamy normalny, intensywny dosyć. I jest mięciutka, także to jest fajne, że jest mięciutka, a nie twarda, bo potrafią być twarde kredki do oczu, kurczę, naprawdę drogie, a potrafią być twarde. Ja tego nie lubię, bo one, po pierwsze, że to boli i trzeba naciągnąć to oko i tak robić, wiecie, tak dużo razy i to boli, a tutaj mamy mięciutką, więc myślę, że się sprawdzi, tylko kolor trochę dziwny, taki nieświąteczny bym powiedziała, ale fajny eksperymentalnie. Można sobie coś innego, wiadomo, zawsze coś innego na tych oczach mieć. I dziesiąteczka spa, oczywiście nie mogła zabraknąć kul do kąpieli i tutaj mamy o kształcie stopy, w tamtym roku też było o kształcie stopy kula do kąpieli, ale to jak najbardziej jestem na tak. Numerek 11 z Max & More to są, słuchajcie, chusteczki. 50 chusteczek, to są chyba takie chusteczki matujące, o ile się nie mylę, poprawcie mnie, jeżeli się mylę. No jest to coś też kosmetycznego, ale zauważyłam, kurczę, że w tamtym roku wydaje mi się, że kalendarz był lepszy, bo było więcej kosmetyków, a tutaj mamy więcej dodatków, także nie wiem, na razie ten kalendarz moim zdaniem zwycięża, jest o wiele lepszy, no ale mówię, wszystko może się zmienić. Otwieramy numerek 11, tutaj w ogóle są bardzo duże okienka. No i numerek 11, kolejna kula do kąpieli. Ja jestem na tak, kulę do kąpieli jak najbardziej, tylko mam nadzieję, że zaraz nie będzie 10 kul do kąpieli, więc to też by było troszeczkę takie Nudne. Numerek 12 w naszym kosmetycznym kalendarzu. Słuchajcie, jesteśmy w połowie i mamy naklejki do paznokci o kształtach bałwanków, śnieżynek, kolejne coś do paznokci. No nie, myślałam, że to będą kosmetyki, a tutaj mamy więcej takich naprawdę. No i ile takie kosztują naklejki do paznokci, to już jest druga rzecz, także no nie, nie podoba mi się, nie wiem, dajcie znać, jakie jest wasze zdanie, jesteśmy w połowie, a kurczę, no spodobała mi się, mówię, jedna rzecz, no i ta kredka do oczu też jest fajna. No i numerek 12, słuchajcie, w naszym kalendarzu spa to jest odżywka do włosów. Mamy szampon, więc mamy odżywkę też z tej samej serii, proszę bardzo, więc jak najbardziej jestem na tak. Naprawdę, ten kalendarz jest w tym roku bardzo fajny. Ja aż się boję otwierać trzynastkę w tym, że tutaj będzie kolejny jakiś, kurczę, dodatek, a wiadomo, te kalendarze też są zrobione po to, że na przykład kupujemy go za 70 zł, a zawartość jest, wiecie, za 200 zł. Mówię, tutaj daję przykład, że zawsze w tych kalendarzach jakby kupujemy za mniejszą cenę i jakby to się opłaca. Wiecie, o co mi chodzi? Nie, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Mamy tutaj kolejny dodatek, proszę bardzo. Jest to takie malutki czyścik do pędzli. Mi się wydaje, że to jest czyścik do pędzli, bo ma takie, nie wiem, czy wy to widzicie, o, widzicie? Takie chropowate, żeby tutaj pędzel sobie wyczyścić. No nie wiem, szczerze to dupy, naprawdę, przecież takie rzeczy można na AliExpress kupić za grosze. Numerek 13 w naszym spa i mamy gąbkę do mycia. Tutaj mamy też kolejny taki dodatek, no. Powiem Wam tak, tutaj jest zdecydowanie mniej tych dodatków, więc myślę, że ta gąbka, no może być. Mamy rękawice, mamy gąbkę, zapewne tutaj będą też płyny do mycia, także no zobaczymy, zobaczymy. No jak na razie jestem na tak, naprawdę. Nie jestem, bo zaraz wyjdzie, że jestem źle nastawiona do tego kalendarza z Max & More, ale nie, nie jestem tak, chociaż trochę już zaczynam taka być, że już czekam, tylko jak wiecie, aż będzie coś złego i bardziej faworyzuję tamten kalendarz, ale no zobaczymy. Trochę nadrobił Max & More, mamy kredkę do oczu złotą, także troszeczkę nam tutaj nadrobił, zrobimy sobie obok tej fioletowej. O, piękna jest, jest naprawdę ładna, nie wiem, czy wy to widzicie. Ma, o, teraz widać, ma piękny połysk, także naprawdę jest ładna. Dobra, tutaj dajemy plusika, tutaj dajemy plusika. I numerek 14 z naszego spa i uwaga, mamy balsam do ciała o zapachu Mystic Joy. Nie jest mały, jest naprawdę dosyć spory, także kolejny plusik. Przechodzimy do numerka 15, słuchajcie. Chciałam powiedzieć, że kończy nam się kalendarz za niedługo, ale w numerku 15 nic nie ma i otworzyła się 18. Naprawdę nic nie ma. Powiem wam, zawodzi, chyba że ja już otworzyłam 15. Naprawdę tam nic nie było, a w naszym spa, słuchajcie, czy to są takie, wiecie, do spania nakładane na oczy? Tak, kąpiel do spania i możemy sobie leżeć. Dodatek, nie lubimy dodatków, ale No nie wiem, no może być, chociaż to też kosztuje moim zdaniem grosze. No nie wiem, sami ocencie, zobaczymy. No i lecimy do numerka 16, mówię, powoli zbliżamy się do końca, a wcale ten Max and More nie odbija się. Nie odbija się naprawdę i jeszcze przelatuje wszystko, lata po kalendarzu i mini pędzelek. Nie komentuję tego, no kurczę, bo to są naprawdę rzeczy, które można za złotówkę kupić, naprawdę, a to ma być kalendarz, jednak mówię, że zawsze te kalendarze polegają na tym, że zyskujemy jakby kupując to. A Spa Exclusive nam, było tak napisane na tym to tak się nazywa, Spa Exclusive nie żałuje nam i słuchajcie, mamy teraz krem do stóp, który nie jest mały, 50 ml, więc starczy nam naprawdę, moim zdaniem, na długo. Numerek 17, proszę, zaskocz mnie, zaskocz mnie. Ja Moi drodzy, komedia, komedia. Proszę bardzo, kolejny do paznokci, chociaż te są ładniejsze. Można sobie użyć na przykład pod oko czy coś do makijażu, także no dobra, to nie jest komedia, to może być. To jest naprawdę moim zdaniem fajne, można sobie gdzieś tam do makijażu, na święta czy coś, na Sylwestra. No to jest jeszcze okej, ależ kurde, no nie wytrzymam. Cały czas dodatki, cały czas dodatki, nie wiem. No jak na 80 zł ten kalendarz, bo ten max 70, nie pamiętam, 70, 80 to na razie mamy temperówki, pędzelki i kredki do oczu, także no wiecie. No i w naszym Spa Exclusive, słuchajcie, mamy tym razem nie kulę do kąpieli, a takie mydełko. Także coś innego niż kula, też jest malutkie, też można wiadomo kupić za grosze. No, ale mamy w sumie coś innego. Lecimy do 19 i kolejny rozświetlacz, czy co tu będzie? Aha, słuchajcie, w tym, gdzie nie było nic, widzę, że spadło. Mamy tutaj błyszczący, tym razem nie rozświetlacz, tylko cień do powiek, ale kurde, to jest błyszczący, ale chociaż taki inny odcień. On też jest, patrzcie, napigmentowany mocno, także to moim zdaniem ratuje ten kalendarz, ten pigment. Bo on jest naprawdę fajny, połyskujący, także to ratuje moim zdaniem ten kalendarz. A 19, słuchajcie, mamy bransoletki czy gumki do włosów. Takie o, tak, to są gumki do włosów. No comment, no comment. 19 w spa. Co tu mamy w spa? Wszystko się oczywiście otwiera mi. I w 19, słuchajcie, ze spa mamy balsam do ust. Wszystko w tej samej kolekcji. Nie było nic do ust, także fajnie. Może być, nie chcę też być taka niesprawiedliwa, ale kurczę, troszeczkę już też się nastawiłam do tego kalendarza z Max and More tak negatywnie, bo no kurczę, nie da się inaczej. Cały czas wypadają jakieś... <laughs> Ja nie wytrzymam. Komedia, komedia. Pilniczek. Pilniczek. To jest kalendarz z kosmetykami, przypominam, nie? To jest kalendarz z kosmetykami. Beauty Advent Calendar, no to jest z kosmetykami. Komedia, komedia, komedia. No i w 20, słuchajcie, w spa kolejna kula do kąpieli. No też tych kul troszeczkę jest za dużo. Nawet teraz jeszcze nie było przecież żadnego płynu do mycia, także no też tutaj troszeczkę miałam nadzieję, że zaraz będzie jakiś płyn czy coś takiego. A czemu tutaj mamy coś nieotwarte? Numerek 17? O co tu chodzi, że numerek 17 mamy nieotwarty, w 24 nic nie ma? Nie, dobra, dobra, coś mi się pomyliło, ale tu jeszcze mamy nieotwarty, Numerek 17. I tutaj mamy, słuchajcie, masełko do ciała. Nie wiem, jak ja to pominęłam. 50 ml, też dosyć duże. No, mamy balsam, mamy masełko. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak ja to pominęłam. Dobra, numerek 21 w naszym Max and More. Widzę, że też jest mniejszy. Uwaga, uwaga, uwaga. Co my tu mamy? Nie mogę tego otworzyć. I uwaga, coś innego. Już widzę, że to jest coś innego niż rozświetlacz i pilniczki. Mamy, słuchajcie, balsam do ust. No dobra, jest to coś innego. Taki w kremie, czyli on będzie nam nadawał trochę kolor. Okej, to jest fajne. To jest jak najbardziej fajne i jestem na tak. Numerek 21 w spa i co my tu mamy? Co my tu mamy? Okej, już widzę, co to jest. Słuchajcie, jest to taka sól. To nie jest sól do kąpieli, tylko jak to się nazywa? Kryształki do kąpieli. Jestem na tak. Mieliśmy, chociaż też mieliśmy do kąpieli, to było zupełnie co innego. Mamy tutaj, widzę, dużo do kąpieli, więc liczę na jakiś żel do mycia, cokolwiek takiego, nie? Bo mamy tutaj dużo do kąpieli, więc mówię, liczę na jakiś żel, mam nadzieję, że będzie. I numerek 22 z Max and More i co my tu mamy? Okej, mamy maseczkę taką dużą. Mieliśmy płatki do oczu, teraz mamy maseczkę na twarz nawilżającą z aloesem, także jest fajnie, naprawdę jest fajnie, okej, to jest dla mnie okej, to jest fajne. Numerek 22 ze spa i co my tu mamy? Proszę bardzo, mamy tutaj żel do mycia twarzy. Okej, mamy żel do mycia twarzy, peeling, nie mamy na razie żadnego kremu do twarzy i żadnego żelu do mycia, a ja na to czekam, naprawdę. I przedostatnie okienko z naszego Max and More i uwaga, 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 nie patrzę, nie patrzę. Okej, mamy, słuchajcie, żel z brokatem do twarzy i do ciała. Coś ciekawego, to jest coś innego. Ja mam wrażenie, że to te naklejki, te wszystkie cienie do powiek, tutaj mamy jakiś brokat, to są na Sylwestra dobre, także nie jest to złe. Mamy pielęgnację i mamy, słuchajcie, jakiś taki brokat, nie chcę być taka wyrodna do tego kalendarza, dlatego akceptuję to. Dajcie znać, co wy sądzicie. Muszę się skupić na szukaniu, bo w tym Max and More łatwo szukać, a tutaj w tym spa troszeczkę trudniej. I uwaga, uwaga, numerek 23, przedostatni i co my tu mamy? O, mamy krem na dzień do twarzy, także fajnie, mamy do mycia twarzy, peeling do twarzy i krem do twarzy, chociaż malutki, ale jest. I uwaga, kochani, ostatni numerek, Wigilia, proszę Max and More, co tu będzie, proszę, czuję coś dużego, okej? Dobra, mamy paletkę do oczu, mamy paletkę do oczu w pięknych brązach, tu jakiś róż matowe, no okej, jest fajnie, mamy paletkę, jest okej, naprawdę fajne. To 24 okienko ratuje. I co my tutaj mamy? Numerek 24, mamy tutaj coś dużego, także otwieramy i co my tu mamy na Wigilię? Uwaga!
Świeci się! Jaki piękny mamy żel do mycia, świecący! Jaki piękny! Świeci się, jaki ładny! Ej, mnie robią takie rzeczy. Także co? Otworzyliśmy dwa kalendarze i moim zdaniem ocenka tego spa to taka 8 na 10, taka albo 7, taka, no dobra, ósemka, siódemka. Max and More, mocna trójka. Mocna trójka. Nie opłaca się moim zdaniem tego Max and More. Za to ten spa, jeżeli lubicie właśnie płyny, takie kalendarze właśnie z taką pielęgnacją do ciała, to jak najbardziej Wam polecam. Fajna, korzystna cena. No i co, moi drodzy? Kończymy odcinek. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie więcej takich odcinków, gdzie porównujemy dwa kalendarze z jednego sklepu, czy po prostu wolicie pojedyncze kalendarze. Ja już się z Wami żegnam. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, bo będzie coraz więcej kalendarzy. No i widzimy się już niedługo. Pa, pa!